Witam bardzo wszystkich serdecznie, z tej strony Vergil i gram z Łyskiem i chcę pokazać, jak wyjść z Elohelu.
Cześć. Nieprawda, on kłamie, po prostu gramy duo.
No, gramy duo, gramy rankeda w brązie. Oczywiście jesteśmy przedostatnimi pikami. Znaczy Łysko jest ostatnim, ja jestem przedostatnim. Ja lubię dżunglę.
Czemu Dariusa? Przecież na Dariusa to...
No, on banuje, to już pogadane masz.
Dobra.
He is OP. With his passive. O kurwa, tego Hecarima bym wziął i byłoby dobrze, ale już nie.
Dobra. Ale to mogłeś powiedzieć, napisać, że don't ban hack, no ten, żeby nie banowali.
Byłem pewny, że nie zbanuję. Dobra, to Jarvan jeszcze został i tak. W chuj tych pików na dżunglę, ale nie wiadomo, czy pójdę w ogóle na dżunglę. To jest ten ból.
Pójdziesz, bo był kogoś, albo Ashebot, kurde, napisał, że jest... Ashebot w ogóle. No i
Kurwa, a ta Asha będzie miała 50 AD zapewne, albo...
No nieważne. Najwyżej pyknę drugiego ADC. Patrz, i oni poszli standardowymi banami, nie?
Ja muszę Malphite. Co? Jace na topa.
Jace.
Jace. Jace jest dobry.
No jest.
I patrz, kurwa, Blitzcrank.
Blitzcrank.
Lepsze to niż Thresh, znaczy. Lepiej to, niż żeby wziął Thresha.
Ja wezmę Cho'Gatha na supporta.
Nie, Cho Gath jest chujo... Nie bierz Cho'Gatha, kurwa, nie bierz go bez kitu.
To ty dupi.
No
Ale przeciwko Blitzcrankowi będzie ok, bo ja... No będzie, nie, w sumie czekaj, nie wiem. Będzie ok, ale...
ja mam na przykład, kurwa, nie, na Blitzcranka byłby dobry... Taka Leona, o.
No nie no, nie, Leony nie mam niestety.
Ja mam.
Nie no, ja w dżunglę nie chcę iść, bo nie mam Jarvana, nie kupiłem go jeszcze. Dzisiaj nowa rotacja jest w ogóle, prawda?
No.
O, Lux nam idzie fajnie.
Dobra, łysy, piknij coś, byle żeby było skutecznie.
Mógłbym zagrać tym Alistarem, ale mi się wydaje, że jestem nim na tyle słaby, że raczej nic bym nie robił.
Nie, Alistar jest ciężki, kurwa, granie na supporcie, to tak dziwnie się, kurwa, tym gra.
Rice? Rice?
Rice na mid. Rice? Aha,
Więc...
Ale on nie ma nic innego niż Taszka?
Nie, on by takiego kurwa mógł Dravena właśnie, nie wiem, Caitlyn, Varusa kurwa. Chuj, i Caitlyn ją pojedzie.
Nie no, teoretycznie Ash ma szansę na Caitlyn. Z tego względu, że mają podobny ręcznie. No tylko wiesz jak, no. Jednak obijanie połk ze strony Caitlyn jest mocniejszy.
Dobra, łysy, pikuj tego swojego dżunglera.
Takiego dżunglera.
A to nie dżunglera, <laughs> kurwa, weź tego sport.
Nie wiem, centralnie mi poszedł tym Cho'Gathem ten, no będzie...
No teraz tak, ja rozkminiam.
Tak, wydaje mi się, że Cho Gath będzie ok. U nich będzie chyba trash na solo topie.
Właśnie, oni mają tresza, założę. Co? Łysy Jarvana piknij najlepiej.
By my will, this shall be finished.
Ze skinem czy bez?
Mundo. To mają...
Mundo na dżungli będzie.
Mundo na midzie, no co ty, ja grałem Mundo na midzie.
Kurwa, nie wiem, jakiego skina sobie piknę.
Popisz się skinem, no co ty nienormalny jesteś? Bierzesz skina. Nie no, coś mam za przeczucie, że u nich ktoś wyjdzie, nie? I oni teraz jeszcze tak specjalnie pewnie czekają, bo po co w ogóle wyjść od razu, nie? To jakby tak zasadnie.
Bo za wyjście punkty się traci. I kurwa wkurwię się za przeproszeniem. Bo tego chuja nigdy nie potrafię złapać.
To będzie Jungle Crunch na pewno.
Jak ten ma chuj szósty level, to tylko on. R, chlas. Już pizdo daleko od ciebie. No dobra, my się tu kulturalnie czytamy, to znaczy wszyscy się już wczytali.
Okej,
Proszę bardzo, Aszka ma ten inny speleł. Ty też masz tak.
O.
Zawsze flesza mam na F, a tu ten skill.
Ja mam flasha na D. Przyzwyczajenie. Dobra, podrzucenie.
Dobra. Czas.
Oni nie mają dżungli, to ja zasadniczo nie muszę zaczynać z wardami, mogę wziąć Cloth Armor na przykład.
No to jest swoją drogą.
Nie? Też warda jednego wezmę na razie.
Today is a good day to die.
Tak. Wezmę sobie potiona. Kurde, 5 golda, no. Wezmę jednego warda do krzaków, także. No chyba, że ktoś u nich będzie junglował bez smite'a dla zmyłki, nie?
Nie wątpię, żeby ze smite'em tutaj...
Ale to jest...
Bez smite'a dżunglowy.
Ty, ile mówiłeś, że ile ta Aszka będzie miała AD, znaczy AD?
50.
Ma 54, ale zobacz, jakie ona ma itemy, no.
Kurwa, no nie! To już mnie chuj strzeli za przeproszeniem.
Dobra, nie, dobra, nie blej mnie, kurwa, nie blej mnie, o, powstrzymam się.
Omygy. Ale nie, no to jeszcze ona się ładuje pierwsza do krzaków, ty.
Człowieku, kurwa, Dravenem, jak gram, to mam 90, kurwa, na starcie. I ja mam, nie mam samych runek pod AD nim.
Ty, ale...
Ja mam tylko te czerwone.
No gdzie ona się ciśnie?
No i ja widzę First Blooda.
Gdzie, u nas?
No, dobra, nie. Widzę, że jest, dobrze, społkowaliście szmatę, dobrze jest.
Nie, bo ja myślałem, że ona się cofnie wcześniej, wiesz? Jak ona by się wcześniej trochę cofnęła, to by było to lepiej.
Flesza zużyła, że się zharasowali.
No to przyjdziemy, przyjdziesz tutaj, to masz free fraga, nie?
Znaczy ja nie chcę zabijać, ja chcę asystować bardziej.
Znaczy w sensie, no, to chodzi, że ten... Ale tak mi się wydaje, że...
Ty Jace, żebyś mi to pulnął ładnie. To samo Lux. Jace ma fajnego skina.
Taki typ zbroje.
Master Chief, kurwa, z Halo.
Ejlo, ty debilu.
Halo, czy Halo, chuj wie.
Wejść brusz.
I abyś jebnął Jace'ku. To by było fajnie. O. Jeszcze raz.
Ale to... Farmisz te miniony tym? Czy nie farmisz?
Tylko zabijam tego dużego, potem to szybko rozjebię.
Ale ja mówię do Aszki. A nie, bo to ona czeka, aż ja podrzucę. O kurwa. O kurwa, jeszcze flash. To po co?
To Blitz na topie, WTF.
No, może mieć ciężko ten Jace. Będzie musiał grać cały czas pod turetą, ona tego nie weźmie. Ja jej to będę zabierał tą farmę.
No, znaczy Blitz będzie miał wielki błąd, jak wciągnie Jace'a, bo ten Jace włączy tryb kurwa mele i go będzie cisnął. O, Fiora przyszła! A, to ma duo... A, zapomniałem, mają duo topa. To kurwa... <laughs> Jace musi kryć dupę. Bez kitu. Chcę jeszcze jednego zeżrę potiona.
Nie podrzuciłem. Dobra, many już nie mam. Muszę uważać.
512, to jeszcze...
Sorry, no ja mam...
Kurwa, nie wyliczyłem, ale dobrze, jest, siadłem.
Aż to w ogóle nie farmię, nie? Muszę to robić za nią, no ona obija creepa, a jak on ma mało HP, to ona go zostawia, nie? Bo myśli sobie, kurczę, nie chcę go zabijać chyba, tak sobie myślę. I zobacz, ona ma dwa creepy, w sumie ta Caitlyn ma trzy, nie?
Zawsze coś łysy. No. O.
O.
Zawsze coś tu. Nie mogę mu kurwa gankować. Dobra, trzeba się wyhealować. I idziemy znowu. Rozkminiam, co sobie kupić bardziej. A to sobie kupię.
No quarter for the wicked.
Bulbosaurus.pl.
Ty, ten Blitzcrank jest... Oni mają dwa supporty, czujesz? To Blitzcrank też jest supportem.
No ale on się nie będzie budował. No też mam ten, no.
No budują, ma ciasteczko tego Warda z... Gdzie jest Blitz?
Ja to zrobię jeszcze raz i ona ginie, nie?
Gdzie jest kurwa Blitz? O, ona ma drugi level. To może coś kurwa rozkminie. No jakbyś podeszła szmato bliżej. To już by było dobrze. Albo czekaj. Obejdę kurwę. La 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 la. Czemu nie obeszłem? Boże. I poszedł tamto. Patrz.
O, pięknie, Lux zabiła Kassadina, ale to przed szóstym, prawda? Tak, to bardzo dobrze. Teraz będzie mogła być wieżek.
Dawaj tą kurwę. Dawaj ją. Bij, uderz ją. No i raz ją uderz. Zajebista robota. Ale się bałem, że zginę. Oni się fokusowali na mnie, a ten Jace ich obijał.
I mówisz, że mamy easy game, tak?
Znaczy nie easy game, bo...
Na razie. No Jace ma 3-1. SS jest, Kassadin jest SS. Taszka naprawdę nie kwapi się, żeby farmić.
O, się wracam. Proszę bardzo, ja mam taki sam level jak Kassadin.
Już na bota.
Znaczy jak ja mam przejść na bota, jak oni są strasznie blisko od wieży.
No puszujemy i dajwujemy, uskuteczniamy dive'a.
A dobra, no to...
Albo dobra, poczekaj, aż będziesz miał ulti w sumie. Jak przyjdziesz, będziesz miał ulti, to będzie git.
To co? Dobra.
Się wydaje, bo ja też za niedługo będę miał, Asha będzie miała ulta. Już mamy spore obrażenia. Także wierzę. Kurwa. Flashowała. I teraz chce się ze mną bić.
Łysy, ja tam idę. Trzymaj go, chuja. Kurwa, nie dobiegnę. A ty go zjeść. Dobrze.
Jeszcze mi exhausta rzucił, nie wiadomo po co. Sorry, że nie poczekałem ten.
Dobra.
Ej, czekaj, dobra, dobiję sobie ulta i zjem sobie creepa jakiegoś.
Też to bije. Patrz, Rampage ma. Jace. Oj.
O, czekaj. Zostaw mi jednego. Okej, dobra. Dobra.
Fajnie, fajnie poszło. Aszka dostała killa. I dostała killa Kate. No ale zobacz. <laughs> Ta Caitlyn, ta Aszka ma tylko 3 creepy mniej, mimo że ja jej zabieram farmę, nie? Zobacz, zobacz sytuację w ogóle farmy na tym. Dobra, oni mają bardzo AD team, mają...
14, ona 11, dobra, ja muszę pomóc, kurwa. I ten chuj ma 7 level.
A ja mam 24, Krzysiu, nie wiem, czy zauważyłeś, nie?
LOL. I ty jesteś supportem, kurwa.
No problem. Worth it. 2 for 1.
Lux.
Good job. Będę ją chwalił, bo gra słabo, ale...
Blue. Oj! Kasa przyszedł, kurwa.
Oj, dostał gangbanga. Ashe. Pop. Arrow. At Fiora. Fast. A ona jeszcze nie ma Arrowa. Aha. Kurde, no.
Jeszcze jeden hit, jeszcze jeden? No. Może coś z tego będzie z tym Kassadinem.
Jak Lux go złapie w klatkę, to jak najbardziej będzie.
Kurwa, szybko. No i chuj, i kurwa to jest właśnie to. Dlatego wiedziałem, że nie warto na chuja rzucać ulti.
Zjadłem go.
Jeszcze raz, on teraz tego nie użyje. O sry, a nie, to tak siadło, kurwa, taki last hit. Tak zlast hitowałem tego Kassadina, tak dwa razy ganki, kurwa, jebł. A on się dawał gankować. Zamiast się cofnąć, widział, że poszedłem sobie niby i się wróciłem z powrotem z tych krzaków, on nadal stał i miał to w dupie, nie?
Dobra, ja tu pójdę, to już jest czas, żeby zwardować smoka. Mimo wszystko, co tu widzę, jak oni grają. Gdzie można się przymierzać niedługo do smoka.
Czy ja bym znowu coś sekund.
Aha, i też nie ma żadnych wardów. Jak coś. Oj, ale złapał tą.
Patrz, jeszcze raz idę na tego Kassadina. Bez kitu, kurwa.
Naprawdę? Uciekła mi. Nie miałem man na ulti.
O kurwa, nie zdążę chyba.
Ile to many potrzebuję? 100 many. 100 many, dobra, to trzeba uciekać.
No, dałem się zabić głupio. Sorry. No.
Mam blue i reda, zajebiście. Ja się muszę cofnąć. On nie ma wardów.
To nie mają wartów na dole. Że te... O, ale poczekaj, aż Thresh się cofnie.
Dobra.
Możesz tam wejść.
Ale z wieży tak przyjść, czy nie?
Jak zwierzy? Przecież tam nas nie ma, Krzysiu.
Thresh go ruchał, panu.
Ale czekaj, aż się Thresh cofnie. Oni wardów nie mają. O, i teraz... Dawaj, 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 dawaj! Dobra, to Aszka sama ją zrobiła.
Nie zabiłaby jej. Chopie, nie zabiłaby. Nie sięgłaby, by, kurwa.
Zabiłaby ją. Zabiłaby.
No i ej, muszę znowu na mida iść. Kurwa, bo naprawdę ta Lux ma przejebane.
Ale patrz, nikt nie krzyczy ta Aszka o to, że zabrałeś killa, czyli może i nie jest jakaś pierwszej jakości dobra.
Kurwa, jakbyś klatkę jebła. Dobrze. Nie trafiłaś. Nie. Dobrze się, Franco, cofnąłeś.
Chodźmy na Dragona.
Czekaj, Kasadina ciulam. Ja bym miał ulti. Wjebałeś mi. O, ktoś idzie na mida. To, stopa na mida idzie. Albo czekaj.
O, bij, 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 bij. Dobrze. I chodźcie na Dragona, ja przytankuję. I pozwól mi go zjeść, okej?
Dobra. To ja już smajtam na niego wjebie.
No wjebaj od początku, no. Na początku.
Zobacz, ile damage'u bierzesz i zobacz, ile ma HP smok.
Ej, za plecy!
O, ale żeś to zjebał!
Ja myślałem, że ktoś mu jeszcze jebnie. Ale zjeba. Dobra, nie nagrałeś tego, nie?
Nie, ja tu wszystko nagrywam od samego początku.
Kurwa. Dobra, no wiem, że nagrywałeś ten, ale... Chodzi mi o to, czy akurat może, nie wiem, kamerą nie patrzyłeś tam, czy coś.
<laughs> Nie. Patrzyłem właśnie, kurwa, od momentu, kiedy zesmajtowałem i ten smite, i tego smite'a bym wykorzystał na tego reda tutaj. Daj mi zjeść! Chuj, zjadł, kurwa, i zostawił na 10 HP smoka.
No, bo ja miał 1020 HP, to wiesz, jak liczyłem na to, że w momencie, jak będę kastował, to jeszcze walniecie po hicie, nie? Czy coś takiego i...
A on to od razu robi, łysy.
No ale... Co?
On to od razu robi, on od razu wpierdala.
Nie, no jest chwila taka kastowania tego.
Nie wiem, czy kupić od razu tego. A chuj, kupię. Jak mi wolno, to wolno. Ten Jace sobie radzi, kurwa. Ma dwóch na topie.
Uuu. Kurde, ale zjebaliśmy.
Pado flash. A, żeby... A! Co? <laughs> Co to było? Widziałeś, co on kują tak siągnął? On ją dotknął tym hakiem i ona umarła.
No.
<laughs>
No nic, mi się wydaje, że... Kurde. Ej, powiedz mi, czemu ode mnie tylko Jace ma więcej farmy?
Ty się tak nie lansuj.
Zobacz, u nich w całym teamie tą farmę, nie? Nie farmię tak jakoś super dobrze, ale... Daj mi go zjeść.
Jeszcze, no uderz go. Idę wam pomóc. Wbijam w Caitlyn, bo ją tylko widzę.
Tak?
I love a challenge.
Bierzemy turet.
Możemy Thresha też wziąć, bo mam trochę HP, mam prawie dwa koła.
Nie, bierzemy turet. Bierzemy najpierw turet, zobacz.
Asha stwierdziła, że Thresha też.
No dobra, to teraz już... Puszujemy dalej, bo tam jest... Blitz jest nad tym, Kassadin jest nad tym, bierzemy dalej. Tylko ja nie wziąłem wardów żadnych, ale bierzemy dalej. Weźmiemy drugą nawet, mi się wydaje. Zostanę tak, żeby obijać creepy od razu. Może nie. Wbijamy w Caitlyn? Wbijamy.
Czekaj, 3 sekundy. Dobra, chuj, bierzemy. Jak się wciągła! Kurwa, Kassadin jebany.
Uuu. Nie było SS. Jednij go jeszcze raz, proszę cię. Dobrze, bardzo dobrze.
Jest. Kurwa, za dużo ich tu już biega. Patrz, następny kurwa mnie goni.
Prawo.
Czekaj, czekaj, on mnie sięgnie.
Prawo teraz. On cię złapie.
Ach! Jednak.
Po co ty tam uciekałeś?
Biegnę do Lux, do Lux, do Lux, do Lux, do Lux.
Do Lox?
Do Lux!
Do Lox?
No pomóż mi, kurwa! Dobrze.
Ona by go była w stanie wyburstować. O, teraz jakby go wyburstowała pełnym burstem by go zjebała, to... O, Fiory już nie.
Myślałem, że umrę, kurwa, bez kitu.
Idę sobie zrobię twoje wejfry, co?
To idź.
Nie ma twoich wejfrów? Halo? O.
Chyba wziąłem.
Przerwało mi, nie było mnie słychać chwilę, nie?
Nie, było słychać wszystko.
Tak, bo miałem attempting to reconnect.
Co by tu sobie kupić?
Lolo.
To styknie.
Oj, zjadłem go niedobrze.
Co, kurwa, na Fiorę to wziąłem te armory. Teraz jestem... Albo na Caitlyn. Kurwa, ale to zjebałem, mogłem bardziej na Kassadina.
Kurwa, ale chujowy kol ten.
Opy był taki item, jakby takie przeciwieństwo, kurwa, Warmoga.
Że co? Że zdejmuje ci 1000 HP?
Force of Nature to było.
A, że z resistami. To było mocno, no. Dobre ulti. Patrz go jebany jaki.
Ach, myślałem, że go sięgnę.
Ja idę puszować bota.
Pa, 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 o, przytul mnie, przytul mnie, Blitzcrank, przytul mnie. Patrz, patrz, no przytul mnie, kurwa. Ja pierdolę, Blitzcrank, jakie tego ty masz, kurwa, streeta. LOL, widziałeś tą Fiorę? Wdupiła się we mnie w ulta i on ją, kurwa, sprzątnął, ten Jace. Dawaj, kurwa, Kassadina, chodź już ma to. A nie, kombo siadło. O, idę pomóc koledze, bo to widzę, że to nafidowane w kurwę. Patrz, Blitzcrank się chce przytulić, zobacz, jak się czai. Ej Boże, ta Fiora, jaki to jest kurwa papier.
To jest Fiora, no to się nie buduje atak damage'u, tylko lifesteal i AD. No i trochę chyba atak speeda też może być.
No, Caitlyn też spływa jak szmata. Dobra, ja se wdepnę w pułapkę, nie? Patrz. <laughs> Dzięki.
Pa, chase'ują mnie. Kurwa, chase'ują.
Sorry, nie było mi chwilkę.
Pa, chase'uje mnie, kurwa.
Co takie?
<laughs> Nie sięgnął. Ciul, ciul, ciul i patrz, patrz, patrz. Jeee. O Jezu, Lux! Nie, nie powiem, że to było zjebane, co zrobił.
Bo było, tak?
Było to w chuj. A griduje mnie, kurwa, dawaj, dawaj, łysy. Ślepy jesteś, łysy!
O, czekaj, ty! Zminimalizowaną grę miałem.
Kurwa, łysy! Koło ciebie Fiora biega, by się podrzucił i by się zeżarł i by się zabił, bo ona gridowała.
Nie sięgnę? To ją zjadłem, nie?
Jak se wjebał ją, jak kurwa kebaba. Ciul ten Jace. Ten Jace ma 12-4. To coś jest chuj, to jest GG, kurwa. Znowu Warda zapomniałem kupić i to już chyba miliard razy zapomniałem go kupić, tylko koncentruję się, kurwa, na itemach.
Ja kupiłem dwa wardy, człowieku. To jest fakt faktem, że trzeba te wardy kupować, ale tutaj ich nie potrzebowaliśmy.
I się fakt faktem się nie minimalizuje gry, kiedy przeciwnik jest obok ciebie i do zabicia.
A to nie jest, ja zminimalizowałem, jak byłem daleko, wiesz? I'm killing me, naprawdę.
Ja mam na przykład Rampage. Ani razu jeszcze nie umarłem.
No dobra, ale jestem supportem. Też mam rampage, ale umieram.
Zablokowałem cię.
Ła, ale ona jebła z tego ulta, to widziałeś?
O, nie, surrender. Surrender A20.
GG, no tak naprawdę to nie było GG, ale no GG.
Blitzcrank napisał BG. No kurwa, ej, sorry, sorry, jak oni mają dwóch supportów, kurwa.
Dobra, to dziękujemy za uwagę, do zobaczenia w następnym odcinku.
Ja również, nara.